To jest pani na emeryturze, czy jeszcze nie?
Tak, muszę być na emeryturze.
No właśnie.
Ja już mam pięćdziesiąt lat przepracowane, teraz właśnie tydzień temu skończyłam to właśnie pięćdziesięciolecie i dlatego mnie tak upamiętnili. Chcę pracować, bo lubię to, lubię to, co robię. Zawsze marzyłam o pracy w sklepie, wśród ludzi i, i udało mi się, no tyle lat przepracowałam. Raz, że chcieli mnie jeszcze, <laughs> to jest ważne, że, że mnie chcą, to jeszcze pracuję, no ale już trzeba będzie niedługo skończyć.
Mhm. Mhm.
Po prostu człowiek podchodzi do regału i cały czas coś poprawia i ten, żeby, żeby to wyglądało po prostu estetycznie. Tak sądzę, że to musi, estetyka pierwsza, na, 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 na pierwszym miejscu.
Aha.
Jako dziecko, dziewczynka, to już marzyłam o pracy w sklepie, w handlu. Było tak, że w sumie to tam, ja mieszkam na wsi, ze wsi pochodzę i sklepy tam były, no parę sklepów wówczas w tych latach, co, co ja byłam jeszcze dzieckiem młodziutka. I lubiłam wejść do sklepu, stać i spędzać trochę czasu patrząc, jak ekspedientka obsługiwała. Po prostu tak mi się to podobało. Gdzie to wrzucimy? Po prostu coś miałam w sobie, no takie mi się praca w sklepie, w handlu, rozmawiać z ludźmi. To mnie, to mnie pasjonowało, to, mnie, to mi się podobało i, i jak tylko skończyłam tą handlową szkołę, więc y, tak sobie wymarzyłam, że pójdę do Jubilata, bo to był nowo otwarty sklep. Pięć lat y, funkcjonował, jak ja tu się przyjęłam do tego.
Jakie to były lata?
siedemdziesiąty czwarty rok właśnie, w siedemdziesiątym czwartym roku. Także w sumie to na sali robię wszystko i wykładam i, i pomagam każdej. Po prostu dla mnie ta praca jest jakimś <laughs> najważniejszym w życiu. Zdrowie mi też pozwoliło na to, żeby móc tak przepracować i pracować nadal. Klienci chodzą, tu jest po prostu dostawa, tu trzeba wyłożyć, tu jest... I cały czas nie mam takiego chwili, żeby... I nie lubię zresztą stać, tylko cały czas się lubię w ruchu być. Zawsze jakoś, nawet jakaś sytuacja, która była taka No, klient był po prostu czymś zdenerwowany i ten, to nie wiem, zawsze mi się udawało, doszłam do klienta i rozmową nigdy nie było jakiś później ten, tylko klient też grzecznie zakończył tą rozmowę i, i ten. Tak mi się udawało zawsze. Po to, jak nie ma sprzedawcy, a klient przyjdzie, potrzebuje, z potrzebą, to dzwoni i zaraz się ktoś zjawia, pojawia się któryś z personelu, który słyszy właśnie dźwięk tego dzwoneczka. Ciężka praca, ciężka, trzeba się nadźwigać też. No. Lubię się schylać, dźwigać, nie, mnie to nie, absolutnie nie, nie, nie obciąża, tylko no, w ruchu jestem cały czas. Mam ten zegarek, ileś tam przekroczyłam, dziesięć tysięcy <laughs> kroków czy ileś, no ale już nie zwracam na to uwagi, bo jak mi sygnał daje, to wiem, że tak chodzę, jak i tak chodzę. Myślałam sobie, no może mi się uda te pięćdziesiąt lat, tak sobie takie postanowienie, <laughs> można powiedzieć, zrobiłam. No i, i akurat przyszedł ten dzień, co już faktycznie te pięćdziesiąt lat minęło. Koleżanki mi zrobiły przyjemność niesamowitą, ciasto z, ze świeczkami, życzenia, także, że mi zrobiły taki miły dzień. Ja jestem tą osobą, co nie lubię zmieniać nic. Właśnie. Ja jestem <laughs> takim człowiekiem, co nie lubię nic zmieniać. Jeżeli tu udało mi się i zaczęłam pracować, to, to mi to wystarczyło. Okay. Nie chciałam miejsca, przede wszystkim nie lubię miejsc zmieniać. A, zwiozłaś! A no właśnie, bo widzę, że jest wszystko, no to nic, to może coś innego przywiozę, co? Lubię pracować, no nie wiem, kiedyś mi powiedziano, że chyba jestem pracoholikiem, ale, <laughs> ale to ja nie uważam. No lubię, po prostu zawsze ym, wstawałam, zbierałam się i, i praca, praca najważniejsza. No tak jak mówię, dobrze, że zdrowie mi dopisywało, ale nawet takie zaziębienie czy co dla mnie nie było chorobą, tylko jakoś miałam taką potrzebę, że ja tam muszę być. To nie wiem, to może i jestem tym pracoholikiem. <laughs>